I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Jakub Kowalski. Zapraszam Was na kolejny film z dużej wody, z dużych szczupaków, mam nadzieję. Zapraszam Was również do subskrypcji kanału, do lajkowania i oczywiście dzwona, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A co się wydarzyło, zobaczycie w dalszej części filmu, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam.